Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto brzoskwiniowe. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki. W moim przypadku jest to mąka orkiszowa, ale być, może być normalnie mąka pszenna. To mamy szczyptę soli, półtora szklanki mąki, dwa jajka, cztery łyżki cukru trzcinowego, ale możemy dać normalny cukier, trzy czwarte szklanki jogurtu, jedną trzecią kostki masła i płaską łyżeczkę sody. I składniki należy ciasta połączyć. Tak, ciasto już ma jednolitą konsystencję i teraz zrobimy brzoskwinie. Brzoskwinie kroimy na pół, usuwamy pestkę, okręcamy i usuwamy pestkę i pokroję w cieniutkie plasterki. To będzie ułożona góra naszego ciasta. Takie cieniutkie plasterki brzoskwiń pokroję, a pozostałe pokroję i dorzucę do ciasta. Ja tak myślę, że dwie brzoskwinie pokroję w paseczki, a dwie dołożę do ciasta. I będziemy mieli ciasto. To zależy też, jakie kupimy brzoskwinie, czy duże, czy małe. W moim przypadku były to średnie brzoskwinie. I tutaj tą pestkę należy usunąć. Tak, i już tu. A pozostałe dwie brzoskwinie pokroję w kosteczkę. No, tu mi się udało. I kroimy w kosteczkę. Usuwamy.
I będzie, należy to wymieszać. Przełożymy ciasto do formy, formę osiemnaście centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto będziemy piekli około czterdziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Tak. I już mamy przygotowane i teraz należy ciasto wyłożyć. Mieszamy i wykładamy do formy. Tak. A na wierzch ułożymy brzoskwinie. Należy wyrównać i układamy brzoskwinie dookoła w ten sposób, na taką zakładkę, jak ja to mówię. W ten sposób na taką zakładkę ułożę brzoskwinie na całej powierzchni. I tak przygotowane ciasto brzoskwiniowe wędruje do piekarnika na około czterdzieści pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I tak oto wygląda ciasto z brzoskwiniami. Jeszcze jest gorące. Tak wygląda. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto z brzoskwiniami.